Aniele mój, czuwaj, chroń. Aniele mój, prowadź w noc. W Twoich skrzydłach spocznę dziś. Aniele, bądź przy mnie. Aniele mój, czuwaj, chroń. Aniele mój, czuwaj, chroń. Dobry wieczór, bracia i siostry. Dziś wieczorem powierzamy nasze serca i ciała opiece anioła stróża. Gdy światło dnia gaśnie, a cisza otula domy, wołamy do nieba. Chroń mnie wieczorem i w nocy. Z ufnością oddajemy nasz sen temu, który strzeże nas nieustannie. Niewidzialnemu, lecz obecnemu w miłości posłanniku Boga. Kochani, módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Aniele Boży, stróżu mój, wierny towarzyszu danej mi przez Boga łaski, proszę, bądź przy mnie w tej nocy. Odsuń lęk, rozprosz myśli. Połóż swoje światło w ciemności mojego serca. Niech Twój cień będzie dla mnie ochroną, a Twoje skrzydła spokojem. Amen. Cisza zapada nad światem. Zmęczone myśli opadają jak liście. Wchodzę w noc, nie wiedząc, co przyniesie, ale wiem, że Ty jesteś, czuwasz, jesteś blisko, delikatny jak oddech Boga, delikatny jak oddech Boga. Anioł nie śpi, gdy Ty zasypiasz. On trwa z miłością przy Tobie. Niech anioł stróż osłoni Cię swym skrzydłem. Niech noc będzie spokojna, a poranek jasny. Niech Bóg przez Jego obecność prowadzi Cię ku pokoju. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Zamykamy ten wieczór w ciszy modlitwy, w której ufnie zawierzamy się Bożemu Posłańcowi. Niech ta noc przyniesie wytchnienie, a serce zostanie napełnione pokojem. Cicho stoisz u drzwi snu, niewidzialny, wierny, cierpliwy. Jesteś światłem w zmroku, powietrzem, którym oddycham, szeptem, który koi. Stoisz cicho u drzwi snu, niewidzialny, wierny, cierpliwy. Stoisz cicho u drzwi snu. Zasypiam spokojnie, bo jestem pod opieką Bożego Anioła. Bracie, siostro, jeśli to wieczorne spotkanie przyniosło Ci pokój i nadzieję, zostaw polubienie i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu będziesz otrzymywać codzienne światło na drogę wiary. Twój znak wsparcia pomaga nam wzrastać i tworzyć więcej dobra. Anioł czuwa, Bóg prowadzi. Odpocznij w pokoju. Jestem spokojny, bo Ty jesteś. Nie widzę Cię, lecz czuję Twoją obecność. Nie boję się nocy, bo nie jestem sam. Ty jesteś, Aniele Boży. Nie boję się nocy, bo nie jestem sam. Ty jesteś, Aniele Boży. Ty jesteś, Aniele Boży. Ty jesteś, Aniele Boży. Amen.